Jeżeli obudziłbym was w środku nocy i zapytał o starożytne cywilizacje, jakie znacie, to pewnie usłyszałbym o Grekach, Rzymianach czy Egipcjanach. Gdybym dał wam się trochę rozbudzić, może ktoś powiedziałby o Sumerach, Felicjanach, Chińczykach, a może nawet i o kulturze Kukuteni Tripole, która zamieszkiwała obszary dzisiejszej Ukrainy. Ale wiecie, co łączy wszystkie te ludy? Upadły. Ich wielkość i potęga z czasem przerodziły się w przyczyny ich klęski. I tak Cesarstwo Rzymskie po podziale na Bizancjum i zachodnią część nie miało się już najlepiej, a szale przechylił niejaki germański dowódca Odoaker, obalając ostatniego cesarza Romulusa Augustulusa. Egipt natomiast po śmierci Kleopatry w 30 roku przed naszą erą został zwykłą rzymską prowincją. Chiny zostały podzielone przez watażków.
I tutaj chciałbym sprostować, ponieważ epoka watażków przypadała na pierwszą połowę XX wieku, natomiast upadek starożytnych Chin, o których mowa, był efektem nieumiejętnie sprawowanych rządów kilku następujących po sobie dynastii. Jeszcze raz przepraszam za ten błąd.
A Sumerowie, podobnie jak i Grecy, popadli w przepaść ekonomiczną i pozwolili na rozerwanie przez otaczające ich ludy. Ale ten film nie jest o nich wszystkich, tylko o jednej wyjątkowej, która przetrwała tysiące lat i jej resztki funkcjonują do dzisiaj. Tak, Eskimosi, których będę w tym filmie tak nazywał, choć wielu uważa to za obraźliwe, ponieważ słowo Eskimo z języka francuskiego oznacza kogoś, kto je surowe mięso. Przybyli oni z Azji Północno-Wschodniej około 14 tysięcy lat temu. Jednak nie musieli oni budować łodzi, ponieważ w tamtym okresie cieśnina Beringa zupełnie zamarzała i dało się przejść z terenów wschodniej Rosji na Alaskę suchą stopą. To właśnie ci ludzie osiedlali się na samej północy Grenlandii oraz trochę bardziej na południe, tworząc plemiona Indian. Z czasem dotarli oni również do Ameryki Południowej, dając początek Majom, Inkom, Olmekom i całej reszcie. Dziś jednak skupimy się tylko na Eskimosach, którzy wybrali te najbardziej nieprzyjazne i niedostępne dla człowieka tereny. Na początek odpowiedzmy sobie na pytanie, czy Eskimosi byli w ogóle cywilizacją. Na pierwszy rzut oka może wydawać się, że nie, ponieważ ich styl życia bardzo odbiegał od stylu życia na przykład Rzymian. Nie mieli oni miast, władzy, a ich styl życia był bardziej koczowniczy niż osiadły. Ale żeby móc to oceniać, na początku musimy dowiedzieć się, czym jest ta cała cywilizacja. Wyróżniamy jej 5 głównych cech. Organizacja miast. Jak już wspomniałem, Eskimosi nie mieli całorocznych miast. Posiadali oni letnie osady, a na czas zimy przemieszczali się oni za pożywieniem.
Posiadanie religii. Tutaj punkt dla Inuitów, ponieważ wierzyli oni w szamaństwo. Posiadali nawet własną mitologię i wierzenia, które opierały się na równowadze wśród natury. Język. Posiadali oni własny język, tak zwany Inuktitut, oraz unikalny alfabet. Składał się on z raczej prostych elementów, ale można zapisać go też używając alfabetu łacińskiego. Handel, którego Eskimosi praktycznie nie praktykowali, ponieważ każda osada musiała zadbać o swoje własne potrzeby. Ale nie oznacza to, że kilka społeczności żyło między sobą w niezgodzie. Rzadko jednak dochodziło do wymian skór lub też narzędzi, o które trudno było na Arktyce ze względu na ograniczone zasoby drewna. Organizacja zajmowanego terytorium. Jak już wspomniałem, Eskimosi nie posiadali króla, cesarza czy kogokolwiek innego sprawującego odgórnie władzę nad wszystkimi społecznościami. Nie mieli również sztywno wyznaczonych terenów i nie obawiali się wojny z innymi, z jednego prostego powodu. Nikt nie próbował zapuszczać się nawet na tak zimne tereny i jeszcze do tego toczyć walkę z ludźmi, którzy wiedzą co i jak i są do tego bardzo dobrze przygotowani. To tak, jakby Napoleon pomyślałby chwilę o rosyjskiej zimie i nie zapuszczał się tam w listopadzie. Zatem cywilizacja Eskimosów dostaje 3 na 5 punktów. Ale zważmy też na inne czynniki. Na przykład niesamowite przystosowanie i nietuzinkowe technologie, jakie Inuici musieli opanować. Wybierając takie miejsce do życia, trzeba liczyć się z pewnymi problemami, takimi jak niskie temperatury niezależnie od pory dnia i pory roku, utrudniona komunikacja ze względu na setki półwyspów i wysepek. Do tego mamy też noce polarne, czyli okres, w którym 24 godziny na dobę jest praktycznie ciemno. I tak przez prawie pół roku. Co za tym idzie, jest tam bardzo krótki okres wegetatywny roślin, więc nie ma mowy o większych uprawach. Zapomniałem też o występowaniu niedźwiedzi polarnych, czyli najbardziej niebezpiecznego drapieżnika na lądzie. Te wszystkie rzeczy najwidoczniej nie przeszkadzały Eskimosom na tyle, aby pomyśleli oni o przeprowadzce, więc zobaczmy, jak sobie radzili. Na początek zimno. Większość z Was kojarzy pewnie iglo, czyli eskimoski dom. Ciekawostka. W języku Inuktitut iglu oznacza właśnie dom lub schronienie. Jest ono zbudowane z wielu bloków sprasowanego śniegu, które wbrew temu, co mogłoby się wydawać, są świetnym izolatorem ciepła. Dzięki temu w środku iglo można utrzymać naprawdę znośną temperaturę. Dla przykładu, jeżeli temperatura wynosi minus 40 stopni Celsjusza, w środku może ona osiągać coś koło zera. Absolutnego oczywiście.
Nierzadko na ściany iglo od zewnątrz kładzie się również skóry fok, które tworzą dodatkową warstwę. Mieszka tam zwykle cała rodzina razem z psami rasy husky, co dodatkowo podwyższa temperaturę. Kolejne zabezpieczenie przed mrozem to oczywiście odzież. Składały się na nią buty, spodnie oraz kurtka, które często były wykonane z podwójnej warstwy skór fok, reniferów czy niedźwiedzi. Charakterystycznym elementem ich ubioru jest również taki kaptur. Oprócz tego, żeby organizm mógł produkować ciepło, musi mieć dostarczoną odpowiednią ilość energii. Jak już wspomniałem, uprawa roli oraz zwierząt hodowlanych nie wchodziła w grę, ale polowania już jak najbardziej. Do najczęstszych ofiar należały już wcześniej wspomniane foki, renifery oraz niedźwiedzie. Ale czasami organizowano polowanie na wieloryba. Nierzadko brały w nim udział nawet dwie albo trzy społeczności połączone razem, ale taka zdobycz starczała nawet na kilka miesięcy. Jak widać, dieta Inuitów składała się głównie z tłuszczów, ponieważ są one najlepszymi dostarczycielami energii. Dla porównania, w jednym gramie białka oraz cukru znajdują się 4 kilokalorie, natomiast w jednym gramie tłuszczu aż 9. Oprócz tego często pili oni krew świeżo upolowanych zwierząt, aby dostarczyć sobie minerałów. I na tym ich posiłek się kończył. Kolejnym wyzwaniem jest transport, który przez grube warstwy śniegu często był utrudniony. Na to również jest sposób, ponieważ używali oni sań ciągniętych przez psy husky. Natomiast podczas polowań na foki lub rybołówstwa wykorzystywali oni specjalne kajaki. Taka łódź była zbudowana z drewnianego stelaża oraz pokryta skórami fok. Potem smarowano ją tłuszczem, który pełnił rolę uszczelniacza. Taki kajak był na tyle lekki, że mogła go przenieść bez problemu jedna osoba, ale również na tyle wyporny, że dobrze spisywał się on nawet daleko od brzegu. Ale nie był chyba aż tak wyporny jak nasza łódź, którą budowaliśmy w zeszłe lato. Ale dziś nie o tym. Można również wspomnieć o specjalnych maskach, które zakrywały oczy lub całą twarz i miały bardzo wąskie otwory na oczy. Był to celowy zabieg, aby ograniczyć wpadanie do nich światła, który odbijał się od białego śniegu na potęgę. Zatem jeżeli Eskimosi tak dobrze radzili sobie z warunkami, w jakich przyszło im żyć, to dlaczego nie wymieniamy ich jednym tchem obok Rzymian, Egipcjan czy Greków? Dlaczego Eskimosi nie zostali wielką cywilizacją? Aby wiedzieć, jak oceniać, musimy znać kryteria, prawda? Zatem dowiedzmy się, dlaczego Rzymianie byli w naszych oczach wielcy. Mieli oni ogromną armię i wielkie terytoria, które cały czas się powiększały. Dla przykładu zapuścili się oni nawet na Wyspy Brytyjskie i tak jak wspomniałem we wstępie, Uczynili Egipt swoją prowincją. Każdy chciał władać Rzymem, a co najmniej urodzić się w Rzymie, ponieważ wiązało się to z rangą społeczną. I tak przez wiele lat Rzym rósł, rósł, aż pękł. Z drugiej strony mamy Eskimosów, którzy są w pewnym sensie przeciwieństwem starożytnego Rzymu. Nie posiadali oni wojska, nie walczyli o wpływy i o władzę, ponieważ nawet jej nie posiadali. Nie musieli się oni bać o natarcia wrogów, ale z drugiej strony byli oni nastawieni na masę nieprzyjaznych warunków środowiska, które nie umożliwiały im wzrost. Załóżmy jednak hipotetyczną sytuację, w której Eskimosi musieliby konkurować z innym ludem. Nawet jeżeli udałoby się zgromadzić wystarczająco dużo materiałów, aby utworzyć wojsko, to mogłoby ono upaść w ciągu jednej poważnej zimy. Nie mówiąc już o pożywieniu, na Arktyce często brakuje podstawowych materiałów, takich jak drewno, a w głębi lądu podczas zimy zamarzają potoki, co odcina dostęp do wody. Zatem na dłuższą metę i tak brakuje zasobów, aby zaspokoić potrzeby ekspansji. Najprawdopodobniej Eskimosi zrobili wszystko, co w ich mocy, aby przetrwać na tak zimnym terenie i wykazali się dużą odwagą, zostając na tak nieprzyjaznych terenach. Dobrze, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłem Wam sprawę cywilizacji Eskimosów. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście doświadczyć tego, co oni. Do zobaczenia już za tydzień w podcaście bez nazwy. Cześć!